Siemanko! O, kogo ja widzę? Czy to ta sławna Miliard? Słyszałem dość sporo dobrego twojej rodzinki, panienko. Co robicie tak daleko od Imp City, he? Darmowa charuwa nie przynosi wypłaty. Szef, tak? A, to ty jesteś tym, który rozpoczął zabójczy biznes. Nie każdy im prowadzi biznes. To bardzo imponujące, szefciu. A więc kontakt z królewską krwią jakoś cię wnosi na wyżyny. Więc koleżko, może schwytasz jednego z nich na obiad. Tylko, że tym. Nabojem nie przebijesz go pancerza, więc musisz załatwić go nożem. Spokojnie, Bekso. I tak nie miałeś szans. Hej, szefciu, chcesz pomóc oskurować tą ślicznotkę? Chciałbym wykorzystać ten moment, by zaśpiewać piosenkę, którą napisałem o mojej wygranej. Czemu się nie spytasz, malutki? Demony królewskie. Serio? O to właśnie chodzi. Żałosne. Zabiłbym was, ale sądzę, że jeśli tego nie zrobię, to będę miał większe szanse z waszym szefem. Plus nawet nie jesteście warci sprzątania. Blitz, myślałem, że jesteś na ceremonii. O, chyba się na mnie zawiodłeś. Blitz, no weź. Przecież wiesz, że jesteśmy ponad nasz gatunek. Ty wolisz dymać z rodowitym dupkiem za książkę tylko po to, by uciekać na powierzchnię, by zabijać śmiertelników na zlecenia demonów, dla których nawet nie obchodzi, kim jesteś. Po co mieć biznes, który czeka na twój zgon, gdy mógłbyś razem ze mną zabijać niezabijalnych? Zaczynając od tej sówki. Możemy być najgroźniejszymi istotami w piekle. Ćwiczyłem. Myślicie, że mnie przechytrzycie? Szkoda mi ciebie, mogliśmy być dobrym zespołem. Ale trudno. Nadal sądzę, że to dość żałosne. Marnujesz swój potencjał, polegając na słab... Szkodnik. Może następnym razem, Blitzy.